Dobrze.
Już?
Go.
Widzieliście zwiastun filmu Polityka i wiecie, o czym on jest? No to zostaliście zrobieni w konia, wpuszczeni w maliny i nabici w butelkę. Ponieważ jest o czymś zupełnie innym. O czym dzisiaj Wam o tym opowiem. Powiem również, czy ten film moim zdaniem będzie miał wpływ na wyniki zbliżających się wyborów. I moja odpowiedź może być zaskakująca.
Odpalę koguta, wypierdalaj na pas zieleni.
Czołem, żołnierze! Czołem, panie ministrze!
Zajebiście.
Zacznę od tego, co to w ogóle jest za film. Pamiętacie, że jak recenzowałam Kobiety Mafii dwa, powiedziałam, że moim zdaniem Patryk Vega stworzył swój własny gatunek filmowy. Gatunek Vega.
Wypierdalać. Co to kurwa jest? Wypierdalać, mat. Wypierdol ją chuj.
Otóż ten film, film Polityka, jest filmem niewegowskim. Tak szczerze mówiąc, równie dobrze można by go przypisać komuś innemu. Owszem, oczywiście pojawia się tutaj znowu dużo przekleństw, jest pewnego rodzaju bałagan scenariuszowy, mimo że film podzielony jest na rozdziały, więc jakiś porządek niby w nim panuje, ale tak naprawdę Patryka Vegi mało tutaj widać.
Ludzi nie trzeba słuchać. Mają zapierdalać za miskę ryżu.
Tak jak my. Mi nie starcza do pierwszego.
Patrząc na główne postaci tego filmu, trudno zaprzeczyć, że są one odzwierciedleniem prawdziwych postaci występujących w polskiej polityce. No tak jest, tylko że wiecie co? Wiele osób podejrzewało, że film Polityka upokorzy te osoby albo mm, będzie taką krytyką partii obecnie rządzącej. Nic takiego się nie dzieje.
Ty wiesz, że ja mam teczki.
Ty masz teczki, ja mam teczki. Teraz wszyscy mają teczki.
Osoby, które już były skompromitowane, skompromitowane w tym filmie są, ale co więcej, pokazane to jest groteskowo, dlatego możemy się też zastanawiać, czy na pewno to było aż tak bardzo, a może nie tak bardzo, a może ta Beata Szydło, czy też postać, która ją odzwierciedla, może nie postępowała aż tak źle, bo może wcale nie była aż tak przerysowana, podobnie jak jej marynarki, które w tym filmie nosi, czy też kompletnie nieudana sztuczna peruka.
Gdzie mi z tym?
Przecież to flaga Unii.
Mowy nie ma. Będzie się zlewać z żakietą.
No i sama postać prezesa, głównej postaci partii rządzącej. Jaka jest? Czy jest pokazana w sposób krytyczny? Otóż słuchajcie, hmm, no właśnie, bo nad tym się trzeba głębiej zastanowić.
No owszem, jest to człowiek, który nie wie, jakie są ceny w Polsce, który ma swoje bardzo twarde, zasadnicze, konserwatywne poglądy, ale tak naprawdę, summa summarum, jawi nam się tutaj jako ciepły człowiek, otwarty na młodzież, z odrobiną brawury, kiedy trzeba, taki, z którym naprawdę można się zaprzyjaźnić. Poza tym to, co go cechuje, to to, że on potrafi zrobić porządek w swojej partii, ponieważ nawet jeżeli w jego partii zdarzają się politycy, którzy są niemoralni, zdeprawowani, którzy wydają publiczne pieniądze, zawsze spotyka ich za to słuszna kara.
Wykorzystywane w sposób instrumentalny do uogólnień, które nie mają nic wspólnego z rzeczywistością.
Kto tak naprawdę jest pokazany w sposób najbardziej krytyczny? Otóż na przykład aktywiści, którzy pod Sejmem krzyczą konstytucja, którzy bronią wartości tych, którym przeciwni są ci rządzący. I jacy to są ludzie? Są to alkoholicy, narkomani i gwałciciele dziewic. Co więcej, dowiadujemy się, że ci ludzie, którzy śmiało wychodzą na ulicę, tak naprawdę są totalnie przekupni. Zapłaćcie im jakieś tam większe pieniądze, zrobią za to wszystko. Burczy ci w brzuchu. <laughs> Mnie najbardziej zastanowiła postać, którą gra Maciek Stuhr i zastanawiałam się, czy aktor na pewno wiedział, w jakim kontekście będzie to wszystko pokazane i jaki będzie ogólny odbiór tej całej sytuacji. Ponieważ gra on człowieka, który zaprzyjaźnia się z prezesem, prezesem partii rządzącej, w cudzysłowie takim Kaczyńskim. No i, i na koniec przekonuje się, że ten człowiek ma takie konserwatywne poglądy i że na pewno ich nie zmieni. Natomiast wydźwięk tej całej sytuacji jest taki, na którym moim zdaniem Maćkowi niekoniecznie by zależało, bo pamiętamy, że brał udział w różnego rodzaju marszach, w różnego rodzaju manifestacjach. Czy na pewno wiedział, w jakim filmie bierze udział?
Przyszedłem dziś do Państwa, żeby ogłosić najlepszą aktorkę drugiego sortu. Yy,
Na początku tego vloga obiecałam Wam, że powiem moje zdanie na ten temat, czy ten film będzie miał jakikolwiek wpływ na wyniki wyborów. Widziałam nawet kilka recenzji osób, które widziały film Polityka i wszyscy mówili, że jest on tak nudny, tak beznadziejny, tak dziwny i, i taki generalnie nieudany, że w ogóle nie będzie miało to żadnego znaczenia. Ja jednak jestem innego zdania. Moim zdaniem on pokazuje, że nawet jeżeli znajdzie się jakiś idealista, nawet jeżeli chcemy coś zrobić, nawet jeżeli w to wierzymy, to to i tak nie ma żadnego sensu, więc dajmy sobie z tym spokój. Bo taką bardzo mocną postacią tego filmu jest człowiek grany przez Daniela Olbrychskiego. Tutaj będę trochę spoilerowała. To jest taki, wiecie, aktywista, idealista. Aktywistą stał się niechcący, tak naprawdę w kwestiach różnych rozgrywek partyjnych.
Ale co z tego wynika? On postanawia coś zrobić i nagle Daniel Olbrychski staje i wygłasza coś na kształt wielkiej improwizacji Konrada z Dziadów. Tyle, że nikt go nie słucha i właśnie to jest takie przykre. Ja w ogóle jestem ciekawa, czy Daniel Olbrychski wiedział, e, jakie będzie tło tych jego wypowiedzi. Bo to, co on mówi, jest poruszające, tylko to, co widzimy na ekranie, pokazuje, że to i tak nie ma żadnego sensu. Swoją drogą, przy tej wielkiej improwizacji, hmm, tam jest taki suspens, coś was może zaskoczyć. Zastanawiam się tylko, czy Daniel Olbrychski miał dublera do tej sceny. Więc jeszcze raz, czy ten film może mieć wpływ na wyniki wyborów? Na pewno może mieć wpływ na wyniki frekwencji w wyborach. Ponieważ jeżeli ktoś nie jest przekonany, czy na te wybory iść, niestety uważam, że ten film może go definitywnie do tego zniechęcić. I bez znaczenia, za jaką partią jesteście, jaką partię popieracie, na jaką zagłosujecie w tych wyborach, pod tym względem film Polityka jest filmem szkodliwym, ponieważ na wybory musimy chodzić. Mamy demokrację, powinniśmy z tego korzystać. To wygłosiłam taki trochę mój własny manifest. No, obiecuję, że nie zrobię tego, co zrobił Daniel Olbrychski na końcu filmu Polityka. Chociaż kto wie, może szkoda. <laughs> To jeszcze kilka słów o Patryku Vedze jako o filmowcu. Moim zdaniem, po raz kolejny powiem to, co przy okazji wszystkich recenzji jego filmów, jest znakomitym marketingowcem. Naprawdę potrafi zainteresować swoją produkcją, potrafi zrobić świetny zwiastun, potrafi zrobić całą kampanię nakręcającą to, że ten film, masz poczucie, że ten film musisz po prostu zobaczyć. No ja poszłam do kina, wydałam swoje pieniądze na ten film, nie zostałam zaproszona i dlatego szczerze mogę powiedzieć, że moim zdaniem Patryk Vega bardzo straci w oczach swoich fanów, ponieważ raz nie daje im to, z czego oni tak bardzo na tych jego filmach lubią się rechotać, a po drugie, niestety, ale nie daje im tego, co obiecuje reklama. I naprawdę, słuchajcie, naprawdę jestem ciekawa, czy aktorzy wiedzieli, w jakim filmie biorą udział. Kochani, jeśli widzieliście film Polityka, napiszcie w komentarzu, co o nim myślicie, czy zgadzacie się z moim zdaniem, a może nie. Ja też lubię takie opinie, które są wbrew moim. To jest bardzo ciekawe, jak możemy sobie podyskutować. Tutaj zobaczycie moje vlogi z poprzednich tygodni. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał. Wtedy na pewno zobaczymy się za tydzień. Zajrzyjcie też do mnie na Instagram. Do zobaczenia, cześć!
No i co ty tam masz na tej karteczce?
Konspekcik. No, no mojej wypowiedzi.
Czego? Taki mały?
Jak scenariusz filmu Polityka.